Jej się podobają faceci, których
To jeden z bardziej znanych fragmentów polskiej komedii Chłopaki nie płaczą z 2000 roku.
że ma nad tobą władzę, to przegrałeś, grucha. Babie trzeba założyć homonto. Tak robili do XII wieku polscy chłopi. Zakładali babom homonto i orali nimi pole.
Prezentowana scena miała nas rozśmieszyć. Niestety okazuje się, że ma ona więcej wspólnego z rzeczywistością, niż moglibyśmy się spodziewać. Według ostatnich danych szacuje się, że około miliard kobiet na świecie w ciągu swojego życia padnie lub padło ofiarą przemocy. To prawie 1/4 całej populacji płci pięknej. W samej Polsce przemocy fizycznej i seksualnej doświadcza prawie milion pań. Od wielu lat świat stara się uporać z tym problemem różnego rodzaju działaniami rządowymi, akcjami edukacyjnymi czy promocyjnymi.
My job. Sorry, we didn't agree to that. That wasn't in the script.
Jedną z najpopularniejszych w ostatnim czasie i na niespotykaną do tej pory skalę jest ta zapoczątkowana w 2011 roku przez Ewę Ensler, akcja One Billion Rising. Do Polski dotarła w walentynki 2013 roku pod nazwą Nazywam się Miliard. Od samego początku tańczy również Aleksandrów.
Dzisiejsze wydarzenie to jest takie cykliczne już coroczne akcja przeciwko przemocy One Billion Rising. Miliard kobiet na całym świecie protestuje przeciwko przemocy wobec kobiet, ale tak naprawdę wobec w ogóle zjawisku przemocy.
Akcja ma na celu szersze rozpropagowanie problemu. Dlaczego akurat tańcem?
Myślę, że właśnie taniec jest wspaniałą formą przekazu, ponieważ to właśnie w tańcu mamy nad sobą władzę, potrafimy w ruchach pokazać to, co naprawdę czujemy. I to, co jest chyba w tym wszystkim najistotniejsze, zwrócić przede wszystkim uwagę innych na to, że ponad 700 tysięcy kobiet rocznie w Polsce doznaje różnej formy przemocy. I to jest naprawdę liczba przerażająca i warto, żebyśmy chociaż tego jednego dnia sobie z tego zdawali sprawę.
Punktualnie o godzinie 14 na placu Kościuszki spotkało się ponad 100 osób, aby solidarnie dać wyraz sprzeciwu wobec przemocy, której ofiarami są kobiety. I tak razem zatańczyli mieszkańcy Aleksandrowa, podopieczni Fundacji FOSA, licealiści, koszykarki.
Zorganizowane grupy to nie tylko mieszkańcy samego Aleksandrowa, ale również mieszkańcy gminy Aleksandrów, co widzę, że są i osoby z Prawenci, z Adamowa, więc cieszę się, że również w gminach jest dostrzegany ten problem, w gminie Aleksandrów, i że osoby przyjeżdżają na tego typu akcje.
Powody, dla których warto wziąć udział we wspólnej manifestacji, były jasne.
Bo to bardzo ważne. Zrobiłyśmy z panią Rafalską spotkanie u mnie w szkole dotyczące przemocy i nie tylko przemocy wobec kobiet, ale ogólnie pojętej. Jest tutaj bardzo dużo moich uczniów i myślę, że my dorośli powinniśmy dawać przykład tym młodszym, sprzeciwiać się po prostu temu procederowi, dlatego tu jestem.
Bo warto przypominać ludziom, że nie możemy godzić się na zło w taki właśnie radosny sposób.
Wtedy fajnie się spotkać i z uśmiechem po prostu mówić o rzeczach trudnych.
Na szczęście o tym trudnym temacie mówi się coraz więcej. Rok temu jeden z polskich youtuberów przeprowadził eksperyment społeczny, w którym sprawdzał, jak zareagują przypadkowe osoby na zainscenizowaną sytuację przemocy wobec kobiet. Rezultat?
No co jesteś głupi? Jak spokojnie? Chodź tu. Chodź, do domu idziemy. Co wiesz? Chodź.
Wrócimy do domu, inaczej będziemy rozmawiać.
Nie wrócimy do domu, zostaw.
Co nie wrócimy?
Zostaw mnie, bo nie rozumiesz tego, zostaw.
No,
Jezu, jesteś chory, zostaw.
Świadomość społeczeństwa jest coraz większa i wielu Polaków nie godzi się na tego typu sytuacje.
Bo to moja dziewczyna.
Mimo to nadal jest bardzo wiele do zrobienia i oby rzeczywistość z miejsc publicznych przeniosła się również do zacisza domowego. Tam nikt nie powie cięcie.